Kręcimy nowy film. O, też w takich warunkach, zobaczcie. Stary domek.
Kuchni wejdziemy, tak?
O, nisko. O, zobaczcie, jaki fajny temat. To jest muzeum w Koszalinie. I tutaj właśnie jest taki domek. Zapraszamy, żeby zwiedzić sobie osobiście.
No mam nadzieję, że my jeszcze tu będziemy.
Bardzo to fajnie wygląda.
O, tu jest kuchnia.
Fajnie naprawdę to wygląda. Wszystko stare, no ludzie tak żyli, nie? Moja babcia, w sumie prababcia, tak żyła.
Nie, nie, przy muzeum, tak.
Wjeżdżałem do niej do takiej chaty właśnie.
Dobra. No.
Kuchnia. No to nie jest ceramiczna, nie?
Czekaj, ja tylko
No i kamera nasza.
No, no, na razie. Tu jest kilka świateł.
I macie. Kto pod kim dołki kopie, temu Pan Bóg daje, a kto rano wstaje, ten sam w nie wpada.
Też.
Na pewno, naprawdę. Się wychowałam w takim u babci.
No wiesz, ja nie, ja nie wiem, no, Małgosiu, no już nasze pochodzenie jest różne, bo ja mieszkałam w pałacu.
O.
Pamiętaj,
Dla dziecka kołyska, konik. To były zabawki, a nie Xbox P S cztery. To nie te czasy. O, tutaj, żeby cieplutko było, kominek.
Na cebulkę.
Biera się, maleńka. Będziesz na YouTubie. Cieszysz się? Bardzo dobrze.
Weź mi to za...
O, zobaczcie, pokaż się. Aneta będzie moją przyszłą laską. W, se-, w tym w serialu, filmie się znaczy etiudzie, e, będzie. A tutaj macie przystojniaka w odbiciu, który kręci, nie widać. Dobra.